Jeszcze dobrze nie wyschła wanna Wassermana, tak zwana Wasserwanna, a tu wybuchła wanna Odorowicz. Agnieszki Odorowicz, szefowej Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej. I wanna Odorowicz walczy teraz z wanną Wassermana o miano najsłynniejszej wanny Polski. Jedna z gazet napisała, że wykończenie krakowskiego mieszkania Odorowicz mogło być przykrywką dla wyprowadzenia 100 tysięcy złotych ze Stowarzyszenia Kultury Akademickiej, którego pani Odorowicz jest jedną z założycielek. Nie wiadomo, jak to tam było z tym wyprowadzeniem pieniędzy, ale faktem jest, że za 27 tysięcy złotych w inkryminowanym mieszkaniu zamontowano pani Odorowicz dwuosobową wannę Love Story w kształcie serca. No, wanna kicz, ale panią Odorowicz, w końcu szefową Instytutu Sztuki Filmowej, filmowa nazwa wanny zobowiązywała. Noble Oblige. Pamiętamy film Love Story. My tego nie wiemy, ale można przypuszczać, że w krakowskim apartamencie pani Odorowicz jest więcej wyposażenia z filmowymi nazwami, a jeśli nie, to powinno być. Choćby dwuosobowy sedes przeminęło z wiatrem w kształcie pożaru Atlanty, spłuczka potop w kształcie pana Wołodyjowskiego. Żeby spuścić wodę, ciągnie się pana Michała za szable. Czy umywalka Halka w kształcie jodły na górszczycie. W salonie kanapa Robocop, na niej lalka lalka w kształcie lalki. W ogóle o samym remoncie mieszkania szefowej Instytutu Sztuki Filmowej i jego wystroju można by nakręcić film pod tytułem Wanna i pokój. No, dwuosobowa wanna w kształcie serca. No jak dobrze, że Odorowicz jedynie kieruje Instytutem Filmowym. Jak ona ma taki gust, to niech jej te ewentualnie wyprowadzone pieniądze darują, ale niech się za to od robienia filmów trzyma jak najdalej.